Podlaski Związek Piłki Nożnej w miniony weekend w Kolnie zorganizował Wojewódzki Festiwal Piłki Nożnej Dzieci. To wyjątkowe wydarzenie, które dedykowane było najmłodszym miłośnikom futbolu, chłopcom i dziewczynkom z rocznika dwa tysiące siedemnastego i młodszym.
To jest wiek, gdzie nie oceniamy jeszcze potencjału. Głównym celem takich turniejów jest zabawa, dlatego cieszymy się z każdego dziecka, które może uczestniczyć w takim turnieju. Wystąpiło dzisiaj dziewięć drużyn, mieliśmy dziesięć zgłoszonych, jedna niestety nie dojechała, ale blisko stu dzieciaków mogło przez trzy godziny fajnie pograć w piłkę. Zasady gry w piłce dziecięcej reguluje P Z P N, jest tak zwana unifikacja, która to ściśle określa. To są tak zwane małe gry, gdzie dzieci zaczynają od, najpierw od cztery na cztery, na mniejszych bramkach z mniejszą piłką, później tak jak rozwijają się, rosną w kolejnych kategoriach wiekowych, to jest pięć na pięć, siedem na siedem, dziewięć na dziewięć i ten czas gry również się zmienia. Dzisiaj grały po dwadzieścia minut, rozegrały w większości około stu minut, także szybko się męczą, szybko odpoczywają. Dużo grania to jest najważniejsze.
Festiwal, który od lat cieszy się niesłabnącą popularnością, jest nie tylko okazją do zdrowej rywalizacji, ale także do nauki gry zespołowej, fair play i budowania ducha sportowego wśród dzieci. Organizowany przy wsparciu województwa podlaskiego oraz miasta Kolno, turniej jest jednym z najważniejszych w kalendarzu młodych piłkarzy. W tym roku na nowym stadionie w Kolnie miały okazję zaprezentować się młode talenty. To niepowtarzalna szansa, aby poczuć prawdziwy klimat wielkiego futbolu.
W tej chwili mamy siedem grup młodzieżowych, tak, i biorąc pod uwagę to, przy takiej ilości, to nie chodzi też może tutaj o ilość, ale też o jakość, tak, że coraz więcej chłopców do nas trafia takich naprawdę uzdolnionych, z czego my się cieszymy i widać dzisiaj było po tym turnieju tak, że nasi chłopcy, nasi zawodnicy tak na tle swoich rówieśników reprezentują się bardzo dobrze, z czego ja się naprawdę też bardzo cieszę. Sport uczy wszystkiego, tak, mógłbym tutaj wymienić bardzo dużo rzeczy, dlaczego, tak, ale na pewno jest to, że to jest integracja, na pewno, że to jest no, współzawodnictwo, ale takie zdrowe, bez żadnych jeszcze, no można powiedzieć, jakby to nazwać tak, nie ma w tym, nie ma, jest szczere uczucie, jest, jest wszystko, co się dzieje na boisku, jest bardzo szczere i taka fantazja tych dzieci prosi do takiego stopnia, że możemy się patrzeć na to z boku i mówić, jak przyjemnie, jak fajnie, jak super dobrze taką imprezę jest zrobić.
Był to czas radości, pasji i niezapomnianych wrażeń dla najmłodszych, którzy kiedyś być może staną się gwiazdami światowych aren.
Chciałem zostać piłkarzem i grać w piłkę na prawdziwym stadionie w Warszawie i dlatego zapisałem, zapisałem się na piłkę i wtedy Powstała moja mi- miłość z piłką.
Mojej mamy y, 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 koleżanka, ona ma syna i on też chodził na piłkę, to, to dlatego ja poszedłem pierwszy raz na piłkę.
Podlaski Związek Piłki Nożnej zaprasza na kolejną edycję Wojewódzkiego Festiwalu Piłki Nożnej Dzieci. Sporty drużynowe są świetnym polem do nauki zachowań społecznych i mogą być skuteczniejsze niż tradycyjna edukacja w szkolnej ławce.